Cześć! Dzisiaj zajmiemy się poleceniem rozciągnij, czyli poleceniem stretchowania po angielsku. Pokażę Wam, na czym ta funkcja polega oraz jak ją zastosować. Narysujmy sobie na początku kilka jakichś elementów, na których będziemy pracować. Na początku narysujemy sobie prostokąt, kolejny prostokąt, zwykłą linię oraz jakąś figurę. OK. Mamy narysowane nasze elementy, na których będziemy pracować. I teraz w tym momencie mamy dwie możliwości włączenia tej modyfikacji rozciągnij. Możemy ją wybrać z zakładki zmień w poleceniu rozciągnij lub też możemy ją wybrać wprowadzając dynamicznie, czyli ze skrótów klawiszowych, wciskając literkę S od angielskiego stretch i w tym momencie zatwierdzamy Enterem lub prawym przyciskiem myszy i mamy wybrane polecenie. Jak działa owa komenda? Komenda ta pozwala nam na wyciąganie różnego typu wierzchołków, czyli jeżeli wybierzemy tą komendę i zaznaczymy tą linię na przykład w środku, nie ulegnie ona rozciągnięciu, czyli tak zwanemu stretchowaniu. Działa to tylko i wyłącznie na wierzchołki, czyli jeżeli zaznaczymy ten wierzchołek naszej linii, potwierdzimy prawym przyciskiem myszy komendę, to w tym momencie możemy dowolnie rozciągać, czy to pod zadanym kątem, czy też po prostu wpisując daną wartość, o ile chcemy rozciągnąć. Przypuśćmy, że mamy ten prostokąt. Zmierzę sobie jeszcze jego odległość, znaczy nie odległość, tylko długość boku, żebym wiedział, jaka jest. W tym momencie widzę, że jest to sto czterdzieści dwa, ok. Przypuśćmy, że chcemy zmniejszyć mniej więcej ten prostokąt, ten bok w tą stronę o jakieś czterdzieści dwa. Wybieramy zatem naszą komendę rozciągnij. Zaznaczamy nasze dwa wierzchołki, czyli ten i ten, aby się dwa y, przestreczowały. Potwierdzamy prawym przyciskiem myszy, wciskamy punkt bazowy odniesienia. Może to być ten wierzchołek lub dowolny punkt na ekranie. Przesuwamy, aby szło nam to równo, musimy wybrać tryb ortogonalny, czyli wcisnąć klawisz F osiem lub wybrać z zakładki tutaj na dole tryb orto. OK, i w tym momencie, jak widzimy, nasz prostokąt może być streczowany, czyli rozszerzany, rozciągany lub też zwężany. My go chcemy zwężyć, czyli przejeżdżam w lewo naszą myszką i wciskam z klawiatury czterdzieści dwa Enter. Widzimy, że uległ on zmniejszeniu. Tak samo możemy robić z pojedynczymi wierzchołkami. Przypuśćmy, że ten wierzchołek chcemy przestreczować w dół o jakieś sześćdziesiąt. Zaznaczam zatem ten wierzchołek, klikam punkt bazowy, przejeżdżam w dół i wciskam z klawiatury sześćdziesiąt. Nasz wierzchołek uległ przestreczowaniu.
Jak widzimy, to ta komenda działa tylko i wyłącznie na wierzchołki. Zatem zaznaczając, nie możemy zaznaczyć na przykład tego i tego wierzchołka, gdyż ten wybór nie dojdzie do skutku. Więc tak naprawdę musimy wybrać jeden wierzchołek oraz kolejny. Z tym, że chciałbym Wam jeszcze pokazać jedną rzecz. Przy tym rozciąganiu, zaznaczając ten wierzchołek i ten, możemy również to uczynić. Z tym, że jak wspomniałem wcześniej, że nie możemy tego zaznaczyć pojedynczo, czyli nie możemy tej komendy rozciągnij, jeżeli zaznaczymy w ten sposób, rozciągną nam się wszystkie te wierzchołki, jak widzimy, które są zaznaczone. Aby to działało na pojedyncze wierzchołki, musimy je zaznaczyć pojedynczo, czyli wybieram na przykład ten wierzchołek oraz ten wierzchołek, potwierdzić prawym przyciskiem myszy, przejeżdżamy myszką i wciskamy na przykład sześćdziesiąt z klawiatury, czyli zadaną odległość, o jaką chcemy przestreczować. Potwierdzamy oczywiście wszystko Enterem lub prawym przyciskiem myszy. Jak widzimy, mamy wszystko fajnie zrobione. Kiedy możemy korzystać z takiej funkcji? Jest ona bardzo przydatna i bardzo często się z niej korzysta. Przypuśćmy, że mamy narysowane jakąś ścianę. Tu już wezmę ją, odsunę o zadaną odległość, na przykład dwadzieścia pięć. OK. I przypuśćmy, że tutaj mamy kolejną ścianę. I w tym momencie, abyśmy tą ścianę dołączyli do tej, możemy oczywiście korzystać z innej funkcji, którą pokażę później, ale możemy to również zrobić za pomocą właśnie stretchowania, czyli wciskamy S, potwierdzamy, zaznaczamy nasze wierzchołki i przeciągamy nasze punkty aż do przecięcia się z tą ścianą. I w tym momencie widzimy, iż mamy bardzo fajnie dołączone na równo i wszystko dobrze się zgrywa. Mam nadzieję, że pokazałem, jak korzystać z tej funkcji, jak ją włączyć, do czego może służyć i zapraszam do kolejnych lekcji.